Elon Musk oficjalnie ogłosił, że Tesla Tiny House będzie kosztował poniżej 10 0 dolarów, a konkretnie 7999 dolarów za 250-metrową powierzchnię mieszkalną. Jest nawet wielokrotnie tańszy niż Tesla EVS, co naprawdę wstrząsa światem. Ale to nie jest najbardziej zaskakujące. Co sądzisz o tym, że nie trzeba płacić żadnych dodatkowych opłat za ziemię ani podatków, żeby postawić ten malutki dom? Brzmi niewiarygodnie, prawda? A jednak Elon Musk to potwierdził. Wystarczy złożyć zamówienie, a zespół Tesli zajmie się wszystkim, aż do momentu, gdy wejdziesz do swojego nowego domu. Tesla ma już pojazdy elektryczne, roboty, systemy energetyczne, tak cały ekosystem. Nic więc dziwnego, że Musk chce inwestować w zrównoważony model mieszkaniowy, w którym wszystkie produkty firmy można bezproblemowo zintegrować. Technologia w tym domu jest tak zaawansowana, że nawet inżynierowie kwestionują samą rzeczywistość. Przygotuj się na odkrycie przełomów, w które nie uwierzysz. 2 lata temu Elon Musk zaskoczył wszystkich, przyznając, że mieszkał w małym domu w Teksasie za 40 0 dolarów, nazywając to doświadczeniem życia. Dla miliardera, którego majątek szacowany jest na setki miliardów dolarów, wybór ten wydawał się wręcz niewiarygodny. Jednak nie był tak prosty, jak się wydawało. Był to w rzeczywistości pierwszy krok w eksploracji przez Muska nowych modeli mieszkaniowych. Musk wielokrotnie podkreślał, że największym wyzwaniem ludzkości w przyszłości nie jest tylko energia, ale także rosnące koszty gruntów i mieszkań. Rosnące ceny nieruchomości sprawiają, że posiadanie własnego domu staje się coraz bardziej nieosiągalne. W tym kontekście małe domy mogą stać się nowym trendem o ogromnym potencjale, nie tylko pod względem oddziaływania społecznego, ale także zysków firm. W końcu w ciągu najbliższej dekady, a może nawet 5 lat, zakup domu może stać się prawdziwym luksusem. Tymczasem Tesla ma możliwość produkcji małych domów w niskich kosztach, z łatwym montażem, idealnie wpisującym się w minimalistyczny styl życia, który Musk od dawna promuje. Dlatego Musk osobiście zaprezentował dom Tesli w cenie zaledwie 7999 dolarów, co stanowi ułamek modelu za 40 0 dolarów, w którym kiedyś mieszkał. Jak więc powstaje dom Tesli? Elon Musk wyjaśnił, że cała konstrukcja domu jest produkowana bezpośrednio w fabryce Tesli, a jedynie kilka zautomatyzowanych procesów robotycznych jest dostosowywanych do dedykowanego obszaru produkcyjnego. W tym przypadku ściany, moduły kuchenne i łazienkowe, magazyny energii, panele słoneczne na dachu.
i inteligentne systemy sterowania są gotowe. Nie ma tu tandetnych ścianek działowych z płyt gipsowo-kartonowych, ani delikatnych materiałów. Dom Tesla Tiny House został zbudowany z wykorzystaniem zaawansowanej technologii i niezwykle wytrzymałych materiałów, takich jak stal, beton, pianka izolacyjna i panele wielowarstwowe. Komponenty te są ściskane pod ciśnieniem 265 0 funtów. Ok, 120 ton, tworząc solidną konstrukcję i kompaktowe moduły o wymiarach około 6 na 2,6 metra. Oprócz nowo zaprojektowanych komponentów, Tesla integruje istniejące technologie, takie jak dach solarny, ściana energetyczna i bezproblemowa łączność z oprogramowaniem za pośrednictwem aplikacji Tesla. Po złożeniu zamówienia jest ono szybko przetwarzane, a dostawa następuje wkrótce potem. Miniaturowy dom Tesli został zaprojektowany tak, aby można go było złożyć do kompaktowej bryły, co ułatwia transport. Idealnie pasuje do samochodu ciężarowego Tesla, który wykorzystuje swoją flotę pojazdów do transportu tych domów po Stanach Zjednoczonych, a nawet do konteneryzacji w celu dostawy na cały świat. Po dostarczeniu rozłożenie, podłączenie i pełne uruchomienie całego domu zajmuje zaledwie kilka godzin. Montaż wykończenia wnętrz, instalacji elektrycznej i hydraulicznej zajmuje zaledwie od 2 do 4 godzin. Zbudowany ze stalowej ramy paneli betonowych i izolacji EPS, mały dom Tesla został zaprojektowany z myślą o trwałości z żywotnością do 25 lat bez konieczności gruntownego remontu. Ściany przeszły szczegółowe testy wytrzymałościowe, ognioodporne, wodoodporne, odporne na pleśń i korozję. Można by pomyśleć, że te domy nie przetrwają burz, powodzi ani intensywnych opadów śniegu, ekstremalnych warunków pogodowych, które mogą zniszczyć budynki. Oczywiście nawet tradycyjne domy mają problemy z przetrwaniem klęsk żywiołowych, więc choć Tesla Tiny House może ucierpieć, nie ulegnie całkowitemu zniszczeniu. Wodoodporne powierzchnie i wzmocniona konstrukcja minimalizują uszkodzenia, dając właścicielom większy spokój ducha. Za niecałe 8000 dolarów otrzymujesz mieszkanie o powierzchni 250 stóp kwadratowych. Ok, 23 metry. Jeśli ten rozmiar wydaje się za mały, można wybrać większy, dopłacając. Jednak dla dwóch lub trzech osób układ o powierzchni 250 stóp kwadratowych. Ok, 23 metrek jest zazwyczaj wystarczający, choć trzeba przyznać, że nieco mniej komfortowy niż w domu pełnowymiarowym. Dom ma 4 oddzielne pokoje i wysokość sufitu 2,4 metra. Ok? 2,7 m. I wiecie co? Przemyślana konstrukcja małego domu Tesla pozwala na łączenie i układanie wielu modułów, jeden na drugim, tworząc dwu-, a nawet trzypiętrowe domy, w których wygodnie zmieści się pięcioosobowa rodzina. Jeśli początkowa przestrzeń 23 metrów kwadratowych, ok, 23 metry okaże się niewystarczająca, można po prostu dokupić kolejny moduł i rozbudować go w poziomie lub w pionie. Oznacza to, że można zacząć od małych modułów i zwiększać ich skalę w razie potrzeby. Oczywiście, jak wspomnieliśmy, dodanie większej liczby jednostek wiąże się z dodatkowymi kosztami i dłuższym czasem instalacji, ale elastyczność jest po prostu niesamowita. Przy masie własnej wynoszącej zaledwie około 5800 funtów, ok, 2600 kg, wszystko w środku musi być minimalistyczne i starannie zoptymalizowane, aby maksymalnie wykorzystać każdy centymetr przestrzeni, nie marnując ani odrobiny przestrzeni. Kiedy pierwszy raz słyszysz o 250 stopach kwadratowych, ok, 23 metrarek, założymy się, że twoja reakcja będzie brzmiała: nie ma mowy, to zdecydowanie za mało. Jak ktokolwiek mógłby tam oddychać? Tak myśleliśmy to samo, ale to, co widzimy w środku, całkowicie zmienia to postrzeganie. Poziom optymalizacji przestrzeni jest wręcz zdumiewający. Chociaż ma tylko 23 metry kwadratowe, nadal masz wszystko, co oferuje przeciętny dom, sypialnię, salon, łazienkę i kuchnię. Wszystkie jako oddzielne przestrzenie. Chwila 4. Pokoje w takim małym domu. Zgadza się. I to nawet nie jest najbardziej szalone. Z sufitami o wysokości 2,5 metra. Przestrzeń wydaje się o wiele bardziej otwarta i przestronna, niż można by się spodziewać. Dobra, a teraz czas na to, na co wszyscy czekali. Co tak naprawdę kryje się w małym domu Tesli? Gdy tylko wejdziesz do środka, od razu poczujesz ciepło i przemyślany design w każdym detalu. Sercem przestrzeni jest wielofunkcyjna kombinacja salonu i sypialni, prawdziwa dusza domu. Minimalistyczna, neutralna sofa idealnie wpasowuje się w ścianę.
Ale to nie jest zwykła sofa. Jednym płynnym ruchem złóż i pociągnij przekształca się w przytulne łóżko dwuosobowe z wbudowanymi poduszkami i pościelą, pozwalając z łatwością przekształcić dzienny kącik wypoczynkowy w spokojny sen w nocy. Naprzeciwko sofy można zamontować telewizor o przekątnej do 60 cali lub mniejszy, aby lepiej dopasować go do przestrzeni. Telewizor jest montowany na ścianie i zintegrowany z systemem rozrywki Tesla Theater Entertainment. Dzięki ultralekkiej ramie i wysokiej jakości materiałom telewizor prezentuje się elegancko i nowocześnie, zajmując praktycznie niewiele miejsca, a jednocześnie stanowiąc centralny element wyposażenia high-tech. Po obu stronach znajdują się eleganckie, wiszące półki. Jedna przeznaczona na książki lub dekoracje, a druga skrywa wbudowany system głośników i taśmę świetlną LED. Oświetlenie jest delikatne, z regulacją koloru i jasności, a można nim sterować bezpośrednio z aplikacji Tesla, dopasowując je do nastroju. Ale prawdziwą perełką tego pokoju są panoramiczne okna sięgające od podłogi do sufitu z filtrem UV i inteligentną izolacją. Naturalne światło wpada do środka, sprawiając, że ta kompaktowa przestrzeń wydaje się znacznie większa i bardziej otwarta niż jej rzeczywista powierzchnia. W ciągu dnia czujesz się, jakbyś mieszkał pośród natury. W nocy inteligentne zasłony zasuwają się zgodnie z harmonogramem, zapewniając pełną prywatność za jednym dotknięciem. Kolejną miłą niespodzianką jest prywatna łazienka tuż obok salonu. Choć kompaktowa, jej przemyślany układ całkowicie oddziela ją od przestrzeni wspólnej. Drzwi z matowego szkła hartowanego wpuszczają naturalne światło, zapewniając jednocześnie pełną prywatność. Wewnątrz znajdziesz elegancką przeszkloną kabinę prysznicową z nowoczesną deszczownicą minimalistyczną, umywalkę połączoną z dużą szafką z lustrem oraz opływową toaletę. Wszystko wykończone wysokiej jakości, odpornymi na plamy materiałami. Najbardziej charakterystycznym elementem jest szklany sufit w kształcie kopuły. W ciągu dnia możesz brać prysznic w ciepłym, naturalnym świetle słonecznym. Nocą możesz podziwiać rozgwieżdżone niebo. To doświadczenie zarówno praktyczne, jak i poetyckie, rzadko spotykane nawet w luksusowych apartamentach w mieście.
Tuż obok znajduje się kompaktowa, a zarazem w pełni funkcjonalna kuchnia, oddzielona stylowym barkiem, który może służyć jako mini stół jadalny lub niewielkie biurko. Pomimo swoich rozmiarów kuchnia jest w pełni wyposażona energooszczędna płyta indukcyjna, wbudowana kuchenka mikrofalowa, głęboki zlew ze stali nierdzewnej mini, lodówka cichy okap i elastyczne obrotowe półki. Każda szuflada i szafka zostały zaprojektowane z wykorzystaniem sprytnych rozwiązań oszczędzających miejsce, dzięki czemu nie marnuje się ani centymetr. Efekt kuchnia, która jest schludna i funkcjonalna, a jednocześnie równie funkcjonalna jak w standardowym domu. Tesla wzbogaciła wnętrze o przemyślane detale, które nadają mu duszę. Zauważysz przesuwaną szafę z matowymi szklanymi drzwiami zmieniającym kolor, podświetleniem ołowianym i uchwytami dotykowymi, które wnoszą atmosferę butikowego hotelu do twojego małego domu. Te detale podnoszą poziom wrażeń, zmieniając codzienne życie w coś stylowego, wygodnego i angażującego emocjonalnie. Ale różnica nie tkwi w materiałach ani układzie. Chodzi o przyjazną dla użytkownika technologię. Mały dom Tesla jest wyposażony w inteligentny, centralny system sterowania, który pozwala z łatwością zarządzać wszystkim. Dostosuj oświetlenie, ustaw temperaturę, odsuwaj i zasuwaj zasłony, włączaj urządzenia kuchenne, a nawet śledź zużycie energii. Wszystko to z wbudowanego panelu sterowania lub bezpośrednio przez aplikację Tesla w telefonie. Podczas gdy większość współczesnych technologii mieszkaniowych koncentruje się wyłącznie na oszczędzaniu energii elektrycznej, Tesla obrała inne podejście, uwzględniając zarówno wodę, jak i energię. Dwa niezbędne czynniki, które sprawiają, że dom jest w pełni samowystarczalny. W centrum tej wizji znajduje się Tesla Flow, zaawansowany system zarządzania wodą, zaprojektowany, aby przekształcić mały dom w całkowicie zamknięty ekosystem. Zamiast po prostu filtrować wodę w gospodarstwie domowym, Tesla Flow łączy trzy rozwiązania. W jednym zbieranie i oczyszczanie wody deszczowej, recykling wody szarej oraz inteligentne magazynowanie. Dzięki temu właściciele domów mają zapewnione niezawodne zaopatrzenie w wodę nawet w regionach narażonych na suszę lub podczas długotrwałych przerw w dostawie prądu.
Dzięki czujnikom i sztucznej inteligencji Tesla Flow automatycznie dostosowuje tryb filtracji w oparciu o rzeczywistą jakość wody, minimalizując koszty operacyjne, a jednocześnie dostarczając wodę czystszą i bezpieczniejszą niż standardowa woda butelkowana. Innymi słowy, zamiast polegać na systemach miejskich lub płacić setki dolarów miesięcznie, właściciele małych domów Tesla wydają zaledwie kilka dolarów na pokrycie całego zapotrzebowania na wodę. Z Tesla Flow ściśle współpracuje sprawdzony system Tesla SolarFi 4 i system Powerwall Plus nowej generacji. To nie tylko kilka paneli na dachu. To zintegrowane rozwiązanie, które przechwytuje, magazynuje i dystrybuuje energię z wyjątkową wydajnością. Dzięki wysokiej wydajności i wyjątkowej pojemności magazynowej jeden mały dom Tesla może wygenerować nawet dwukrotnie więcej energii elektrycznej, niż zużywa. Wystarczająco dużo, aby zasilić klimatyzację, płytę indukcyjną, a nawet naładować samochód, a wszystko to bez przeciążania. W połączeniu z systemem Tesla Flow Dom staje się w pełni niezależny od infrastruktury miejskiej. Bez rachunków za prąd, odcięć wody i konieczności korzystania z wrażliwej sieci energetycznej, coraz bardziej obciążonej zmianami klimatycznymi. Co więcej, ta konfiguracja jest ekonomiczna i zaprojektowana z myślą o prostocie. Domy są gotowe do zamieszkania bez konieczności skomplikowanych instalacji, a dzięki usprawnionym podłączeniom wodnym przeniesienie małego domu Tesla do nowej lokalizacji jest łatwe. Nigdy nie będziesz musiał martwić się o dostęp do mediów. Nie musisz też martwić się o gospodarkę odpadami. Potwierdzono, że mały dom Tesli będzie wyposażony w zbiornik na wodę, zbiornik na nieczystości i akumulator, dzięki czemu będzie w pełni kompatybilny z życiem poza siecią. System to gospodarki odpadami w małym domu Tesli został zaprojektowany jako rozwiązanie o obiegu zamkniętym niewymagające zewnętrznej infrastruktury. Specjalny zbiornik magazynowy może przechowywać znaczną ilość odpadów przez długi czas, a następnie przetwarzać je na miejscu jedną z dwóch metod biologiczne. Kompostowanie dla osób dążących do zrównoważonego stylu życia lub zaawansowana technologia przetwarzania, która rozkłada odpady, filtruje je i niemal całkowicie eliminuje zapachy. Oznacza to, że dom może działać niezależnie, w dowolnym miejscu, od centrów miejskich po odległe tereny dzikiej przyrody, bez konieczności podłączania do miejskiej kanalizacji ani korzystania z kosztownych usług zewnętrznych.
Kolejną istotną przewagą konkurencyjną Tesli jest możliwość produkcji w całości na miejscu. Podczas gdy tradycyjni deweloperzy w dużym stopniu polegają na łańcuchach dostaw i podwykonawcach w zakresie materiałów, Tesla kontroluje cały proces od początku do końca. Od stalowych ram i paneli izolacyjnych, przez instalacje wodno-kanalizacyjne i elektryczne, aż po oprogramowanie do zarządzania energią. Wszystko powstaje w zakładach Tesli. Efekt. Praktycznie zerowe koszty pośredników, drastycznie skrócony czas budowy i niezmiennie wysoka jakość produktu. Oczywiście w cenie początkowej 7999 dolarów podstawowa wersja małego domu Tesla nie obejmuje luksusowych wykończeń ani pełnego systemu energetycznego. To opływowy projekt, otwarta przestrzeń z minimalistycznym wnętrzem i niezbędnym wyposażeniem, ale właśnie to czyni go atrakcyjnym. Kupujący mają pełną swobodę twórczą, od wyboru materiałów wykończeniowych i palety kolorów, po instalację funkcji i urządzeń, które najlepiej odpowiadają ich indywidualnemu stylowi życia. Oczywiście cena 7999 dolarów dotyczy wersji najprostszej. Kilka niezbędnych elementów wyposażenia trzeba będzie dokupić osobno. Wersje od 19 0 dolarów oferują wyższy poziom komfortu, oferując luksusowe wnętrza, wbudowane urządzenia AGD oraz system energii słonecznej podłączony bezpośrednio do Tesla Powerwall. Model z najwyższej półki kosztujący blisko 40 0 dolarów przekształca ten mały dom w miniaturowe centrum technologiczne Tesli. Kompletny system zasilania słonecznego z inteligentnym magazynowaniem energii, globalną łącznością internetową Starlink oraz unikalnymi funkcjami takimi jak system recyklingu ścieków na miejscu i system filtracji powietrza inspirowany technologią SpaceX. Dzięki temu pakietowi dom staje się w pełni samowystarczalną jednostką, zdolną do samodzielnego działania w dowolnym miejscu na świecie. Oczywiście mały dom nie jest idealnym rozwiązaniem. Od instalacji po codzienne życie zawsze będą aspekty, do których trzeba się dostosować. Tesla może śmiało powiedzieć, że jej materiały są trwałe, wodoodporne i odporne na pleśń. Ale prawda jest taka, że każda konstrukcja z czasem ulega zużyciu. Bez regularnej konserwacji elementy takie jak ściany podłogi i szklane drzwi mogą nadal ulegać degradacji po latach użytkowania. Kolejnym wyzwaniem jest izolacja.
W małej przestrzeni zdolność do zatrzymywania ciepła bezpośrednio wpływa na komfort. Jeśli izolacja nie spełnia standardów zimy, mogą być mroźne, a lata nieznośnie gorące, co zmusza do dodatkowych wydatków na energię, aby utrzymać komfortową temperaturę. Przestrzeń o powierzchni 23 m² jest wyraźnie zoptymalizowana dla dwóch osób. W tak kompaktowej przestrzeni prywatność może być ograniczona. Salon, sypialnia, a nawet łazienka mogą znajdować się w tej samej przestrzeni. Oznacza to, że goście, którzy nas odwiedzają, mogą niemal natychmiast zobaczyć cały salon, co nie każdemu odpowiada. Organizacja to kolejny kluczowy czynnik. W małym domu każdy dodatkowy bałagan szybko staje się obciążeniem. Minimaliści i osoby ceniące porządek z łatwością się dostosują, ale osoby zapracowane lub mające mało czasu na sprzątanie mogą szybko zauważyć, że rzeczy piętrzą się, zamieniając dom w ciasne, przytłaczające miejsce. W tym sensie minimalistyczne dbanie o porządek staje się niemal umiejętnością życiową. Życie również się zmienia. Dziś możesz być w pełni zadowolony z małego domu, ale za kilka lat, kiedy będziesz potrzebować dodatkowego biura przestrzeni lub twoja rodzina się powiększy, ten mały dom może wydawać się ograniczający. Przeprowadzka nie zawsze jest prosta, a dzieci mają w nim oczywiście niewiele miejsca do biegania i zabawy. Dlatego mieszkanie w domu o powierzchni 7999 250 stóp kwadratowych, ok, 680 0 metra oznacza konieczność pogodzenia się z pewnymi kompromisami. W zamian oszczędzasz pieniądze, zmniejszasz obciążenia finansowe i cieszysz się prostszym, bardziej kompaktowym stylem życia. Wymaga to jednak również dyscypliny minimalistycznego podejścia i gotowości do dostosowania się do ograniczeń związanych z życiem w małym domu. Elon Musk na zawsze zmienił branżę motoryzacyjną, przekształcając samochody elektryczne z nierealnego marzenia w globalną rzeczywistość. Teraz kolejnym obszarem, który może zrewolucjonizować, jest rynek mieszkaniowy. W niedalekiej przyszłości dom Tesli może okazać się rozwiązaniem kryzysu mieszkaniowego. Inteligentnym, niedrogim, zrównoważonym i w pełni samowystarczalnym energetycznie domem.
Musk wielokrotnie demonstrował swoje zaangażowanie w tę wizję poprzez swój styl życia, decydując się na życie w małym domu, zamiast w wystawnej rezydencji. Skoro miliarder może znaleźć wolność i szczęście na zaledwie 23 metrach kwadratowych, dlaczego miliony innych nie miałyby tego samego? Czy rozważalibyście zamieszkanie w małym domu Tesli, gdyby kosztował tylko 7999 dolarów? Czy wierzycie, że Tesla mogłaby naprawdę pomóc rozwiązać kryzys mieszkaniowy dzięki tej koncepcji? I to tyle w dzisiejszym filmie. Tesla może i zmieniła samochody na zawsze, ale czy jej kolejny wielki krok całkowicie odmieni nasz styl życia? Chętnie poznam wasze opinie. Podzielcie się swoimi odpowiedziami w komentarzach poniżej i zacznijmy rozmowę. Jeśli spodobał Ci się ten wpis, nie zapomnij kliknąć lubię to, zasubskrybować i zadzwonić, aby nie przegapić kolejnej ważnej aktualizacji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.